Cześć, witam Was serdecznie na kanale U Białego. Dzisiaj bym chciał Wam przedstawić taki innowacyjny, nietypowy produkt, rzecz, którą wymyśliliśmy wspólnie z moim uzdolnionym przyjacielem, elektronikiem z Warszawy. Ale tak na wstępie, bo może nie wszyscy wiedzą, ja od wielu lat zajmuję się szeroko rozumianą elektromechaniką pojazdową, ale również pasjonuję się tym. No i od 10 lat mechaniką, elektromechaniką i mechaniką to pewnie od 20 lat już się przeszło zajmuję, ale wentylatorami takimi głównie elektronicznymi wentylatorami od chłodnicy oczywiście, chłodnicy, klimatyzacji zajmuję się od około, czy nawet przeszło już 10 lat, głównie w marce BMW, bo ta marka jest mi jakby najczęściej to robię, najbardziej mi jest znana, aczkolwiek nie tylko BMW. Może to być Mercedes, Volvo, różne auta się trafiały, ale najwięcej akurat wentylatorów robię w grupie właśnie BMW. No i generalnie oprócz tego, że naprawiam te wentylatory od wielu lat, oprócz tego, że je naprawiam, od już ponad 5 lat zrobiliśmy swoje moduły, stworzyliśmy według, jak to się mówi, swojej receptury, robimy je sami, nie na ilość masową, nie jest to produkcja taśmowa, jest to ręczna robota, robimy, to jest polski produkt i dzięki tym modułom rozwiązaliśmy mnóstwo problemów właśnie z wentylatorami użytkowników, no głównie BMW, bo tam wentylatory są bardzo drogie, używki często się nie sprawdzają, wentylatory oryginalne kosztują 3-4 tysiące, są to pieniądze kolosalne i też nie zawsze było tak, że te wentylatory nowe były jakieś dożywotnie, bo też miałem klienta, który dał za wentylator przeszło 3000 ileś tam lat temu i ten wentylator nawet nie wiem, czy dwa razy nie kupował, było go stać, więc i ten wentylator mu też podziałał w BMW E65 około 3-4 lat. No i teraz tak, zamienniki oczywiście są, no też można kupić zamiennik za 1000 zł, no ale często przyjeżdżają do mnie ludzie, żeby ich poratować, żeby sprawdzić. Przyjeżdża z pudełkiem, nowy zamiennik, kupił sobie albo gdzieś tam na znanym portalu aukcyjnym, albo nawet bezpośrednio w sklepie. No i przyjeżdża do mnie, ten wentylator mu nie działa. Ja wyjmuję gdzieś tam z swoich tam czeluści garażowych, gdzieś jakiś używany, nawet zabrudzony niejednokrotnie, jeszcze nieprzygotowany, jakiś tam po prostu zwykły, używany wentylator, tylko oryginalny, zdjęty z auta, podłączamy i on działa. No a zamiennik nic. No i teraz kłopot z reklamacją, bo nie wiadomo, czy uznają. Często jest tak, że mogą nie uznać, pieniądze zamrożone. No i dzięki tym właśnie modułom rozwiązaliśmy ten problem. Wiele lat już je robimy, nie ma z nimi problemów, przeszły już tak, jak to się mówi, próbę czasu, próbę kilometrów, lat. Przeszło, już 5 lat będzie pewnie, jak składamy te moduły. I teraz pokażę Wam ogólnie kilka jakichś różnych wentylatorów, akurat takie, co mam w garażu, bo jakbym ich tu naznosił, to w garażu nawet kroku nie zrobił pewnie. Przerzucam na tą przednią kamerkę. No tak widzicie, są takie E92, są takie kwadratowe. Tu mam z X5 E70. Ten akurat jest w F chyba 10, to samo będzie. Rozgryzamy tylko, czy nie różnią się sygnałem, bo BMW trochę już w serii F zawęziło sygnał częstotliwości, właśnie rozgryzamy to, ale co Wam bym chciał przedstawić, to jest główny gwóźdź programu tego dzisiejszego odcinka. To jest to kolejny fajny produkt, oprócz tych modułów wentylatorów, o, to jest to właśnie cudo, co wymyśliliśmy, 2 lata gwarancji i produkt polski. Działa, sprawdzony, mówię, wiele lat, ale wprowadzamy i już testujemy nowy taki, można to nazwać gadżet, przydatny wynalazek. Na razie do BMW, ale jest możliwość do innych marek pojazdów też tego dorobienia, tylko do niektórych marek pojazdów pewnie będzie trzeba indywidualnie to ustalić i pomierzyć sobie sygnał oscyloskopem, tak żeby to funkcjonowało tak jak trzeba. I teraz tak, w czym ma nam to pomóc? Bo jest to taki moduł, jak to nazwać, moduł tuningowy wentylatora. Ogólnie w BMW ma takie olbrzymie niektóre te wentylatory. Mercedes w zasadzie też. W porównaniu do innych marek samochodów te śmigła nieraz są ogromne, wentylatory są bardzo mocne i wydajne. Ale niekiedy jest tak, że są warunki jakieś takie, że na przykład chcemy sobie poszaleć, pokręcić bączki, pojeździć na torze. Między innymi stworzyliśmy to na takie zamówienie dla ludzi do motorsportu. Poszło to do motorsportu. W tej chwili będzie to w fazie testowej, no bo jak wiadomo, żeby coś gdzieś tam puścić dalej i za to jeszcze wziąć pieniążki, to trzeba to porządnie przetestować.
No i poszło to do motorsportu, będziemy testować, czy wszystko w porządku, czy jest wszystko w porządku, czy... Także jest to prototyp, czy jest wszystko w porządku, czy nie generuje błędów, innych jakichś kłopotów, ale wygląda na to, że nie jest to jakaś trudna rzecz do zrobienia. Także myślę, że nie będzie z tym żadnego kłopotu. Jest to zrobione, ta obudowa ładnie w miarę na drukarce 3D. Oczywiście można by było to trochę inaczej zrobić, ale wygląda to ładnie. Nie wiem, jak to w kamerce się prezentuje na żywo, wygląda to ładnie. Można sobie to gdzieś na desce czy pod deską, gdzieś w jakimś tam wygodnym miejscu sobie zamocować, przykręcić czy przykleić, jak kto woli. I teraz w czym ma nam to pomóc? Ja tu sobie to wszystko tak, może nie jest tu jakiś porządek, ale wiadomo, to jest warsztat. Ja tu sobie złożyłem tak, żeby to schematycznie Wam pokazać, o co chodzi. Tu mamy jakiś taki trochę już zepsuty z odzysku, jakiś wentylator, połamane śmigło, poucinane były przewody, gdzieś to dostałem od kogoś, ale on działa, więc on będzie naszym wentylatorem chłodnicy i klimatyzacji. To jest nasz wentylator, to jest nasz sterownik silnika. Przyjmijmy, że to jest, bo sterownik silnika, oczywiście mówimy cały czas o wentylatorach sterowanych PWM, tak? Zresztą napiszę w tytule filmiku i pewnie w opisie, czyli rozmawiamy nie o wentylatorach sterowanych prądem, tylko sterowanych sygnałem PWM, czyli częstotliwość, wypełnienie. Steruje ten sterownik silnika, czyli nie mamy możliwości uruchomienia silnika wentylatora po prostu ręcznie prądem. Musimy mieć jakiś tam generator sygnału. Teraz to jest, nagrałem nawet filmik ogólnodostępny, można to kupić, można powiedzieć, za dobry obiad, taki generatorek, więc nasi bracia Chińczycy się postarali, dzięki nim mamy wiele fajnych rzeczy, także nie negujemy, może niektóre są gorsze jakościowo rzeczy, ale mamy w zasadzie dzięki nim wszystko. No i tak, generuje nam sterownik silnika, generuje nam sygnał, który odpala nam wentylator. No i tak, teraz jeżeli mamy jakieś trudne warunki, jest bardzo gorąco, jedziemy sobie, nie wiem, tak jak w motorsporcie, na tor trochę podriftować, nie? A mamy cywilne auto, które ma tam parę koni, ale chcemy sobie tam parę bączków zakręcić, trochę się pościgać. I co teraz zrobić, nie? Ten wentylator może nie nadążyć, za czym on się włączy i tak dalej. Możemy sobie właśnie użyć takiego urządzenia. I wtedy ja Wam pokażę. Włączamy wentylator. W BMW jest tak, że wypełnienie sygnału zaczyna się od 100%, czyli 100% to jest wentylator wyłączony. Czym mniej procent, tym wentylator szybciej się kręci. Średnia częstotliwość to jest około 100 Hz, aczkolwiek może to być różne w zależności od aut. I zobaczcie, 90 zrobimy 89% i teraz wentylator działa.
Z najniższą prędkością obrotową. No i dobra, jedziemy sobie tym samochodem, trochę chcemy pokręcić, on się kręci wolno. Ale my chcemy przejąć kontrolę nad tym wentylatorem. Nie chcemy, żeby nasze auto się przegrzało. Chcemy go wspomóc. Wtedy nasze urządzonko wyłączamy. Ono jest wpięte w obieg cały. I zobaczcie, wentylator. Oczywiście ten wentylator jest tak wyważony i nawet bardzo cichy, że po nim nie widać, ale on teraz już kręci się z maksymalną prędkością. Ja pokażę Wam to na oscyloskopie, jak to wygląda. Zobaczcie, teraz to jest sygnał na oscyloskopie z tego właśnie naszego generatora. Nasz generator ma prawie maksymalne już obroty, czyli 23%, bo tak jak mówię, te wentylatory w BMW startują od około 90% wypełnienia, dopiero on zaczyna się kręcić powoli, a już poniżej 10% czy około 10% to jest maksimum. Czyli teraz mamy prawie maksimum. Zobaczcie, bo mamy ten generatorek włączony. Teraz generatorek wyłączam, czyli przejmuję sterowanie ten nasz mały generator, który jest sterownikiem silnika. Wentylator się wyłączył, włączył się z powrotem. I teraz zobaczcie. Teraz mamy 89% wypełnienie i 100 Hz. No i tu też mamy 88,7 i prawie 100 Hz. No tam jest delikatna odchyłka. Prawdopodobnie te urządzenie minimalnie oszukuje. No wiadomo, no tyle co kosztuje, taki trochę oszukuje, ale działa już jakiś czas i ma dość, dość duży zakres pracy tych częstotliwości i wypełnienia. I teraz tak, wentylator znowu nam chodzi wolno. Znowu chcemy sobie go wysterować i możemy oczywiście tym pokrętłem jak w radiu. Ja tu teraz będę kręcił. Teraz jest na przykład wolno i coraz szybciej. Podkręcam go jak radyjko. Coraz szybciej, coraz szybciej. I teraz już jest na maksa. Oczywiście nie ma to efektu, bo nie ma śmigła. Przewody jakieś, które podłączyłem, też są cienkie, także tutaj te wentylatory ogólnie jak są na tym właśnie dużym śmigle, to uwierzcie mi tutaj, jak je nieraz podłączam już po zrobieniu ze śmigłem, to ja je muszę tyrtytkami przyczepić, biorę tyrtytki, przyczepiam, żeby mi ten wentylator po prostu nie odfrunął, nie rozsypał się i żeby tam nie okaleczył, nie? Nie daj Boże, bo ten wentylator może zacząć żyć swoim własnym życiem, bo naprawdę te oryginalne wentylatory w BM-kach są dość, dość mocne. No i cóż, takie urządzenie rozwiązuje nam właśnie i zobaczcie, teraz sterownik silnika też można ustawić, że on będzie coraz szybciej. On wyłączył się, teraz się włączył I możemy sobie, ja teraz zwiększam cały czas tą moc i on kręci się coraz szybciej. No, 0 akurat jak dojdzie do końca, to już się wyłącza on. Do około 10% ma już max. O, tak jak teraz, 9% jest. I on teraz maksymalną prędkość swoją uzyskuje. Także to tak wygląda. Mam nadzieję, że... A, jeszcze pokażę, jak to podłączyć. Czyli jeżeli taki generatorek, oczywiście na razie to jest prototyp w wersji testowej. Prawdopodobnie niedługo wrzucę to na jakieś tam portale albo podam do siebie w ogóle kontakt pod tym filmikiem, jakby ktoś chciał taki generatorek. I już pokazuję, jak go podłączyć. Teraz tak, mamy standardowo czerwony czy tam różowy. To jest taki trochę różowy, no ale niech będzie czerwony plus. Czarny będzie standardowo masa, czyli no, tak będzie zrobione, żeby łopatologicznie każdy zrozumiał. I teraz tak, musimy oczywiście znaleźć przewód sterujący, który idzie do wentylatora. Proponowałbym, żeby to był przewód, który idzie bliżej wentylatora, żeby nie chlastać wiązki przy samym sterowniku czy na środku, tylko sobie podciągnąć jakiś przewód. Generatorek oczywiście warto pewnie zamontować w jakimś bezpieczniku, po jakimś bezpieczniku i na pewno warto by było no, dać jakieś tam zapeszlowanie i tak dalej, żeby to zrobić schludnie, żeby to działało bezawaryjnie, bo wiadomo, jest to wentylator, chłodzenie silnika, żeby nie pogorszyć. Czyli tak, czerwony plus, czarny masa. I teraz tak, znajdujemy właśnie ten sterujący od wentylatora, najlepiej właśnie gdzieś tam bliżej wentylatora, gdzie w razie czego będzie możliwa jakaś, nie wiem, naprawa, czy wgląd do tej wiązki, żeby ją przejrzeć, czy tam nic się nie wydarzyło nam, czy jakaś wilgoć nie weszła, czy coś, no bo wiadomo, gdzieś tam lutujemy, gdzieś tam się wpinamy, to już jest jakaś tam ingerencja w oryginalną wiązkę. I tak, rozcinamy tak jakby na pół ten jeden z przewodów tam w dogodnym nam miejscu i z jednej strony, czyli od wyjścia, od sterownika silnika, przyjmijmy, że to jest sterownik silnika, łączymy z żółtym przewodem od generatora. Czyli to będzie przewód tak jakby wejściowy, czyli od sterownika łączymy do żółtego, do generatora. I teraz ta kolejna część przewodu, która nam zostanie, równie dobrze oczywiście możemy się wpiąć w wiązkę od wentylatora. Chodzi o ten przewód sterujący, nie ma tutaj znaczenia. I drugą część tego przewodu wpinamy w zielony przewód, nie? I w tej chwili mamy przejście tak jakby od sterownika silnika po tym układzie, po tym właśnie urządzeniu, po tym naszym generatorku do silnika wentylatora. I ten przełącznik powoduje nam to, że To, że po prostu przełączamy się między sterownikiem, a między sterowaniem generatorem. Oczywiście jest to zabezpieczone, żeby żaden prąd nam nie wrócił do sterownika silnika, także jest tu układ zrobiony bezpiecznie. No i co, jeżeli komuś to się przyda, bo tak jak mówię, no, są czasem warunki takie, że na przykład, nie wiem, jest mega gorąco i chcemy poprawić wydajność klimatyzacji, poprawić wydajność chłodzenia silnika, no i ten wentylator jakoś nam za mozolnie się włącza, ta temperatura jest za wysoka, coś nam się nie podoba, no to wtedy nie bawimy się, przerzucamy sobie na ręczne sterowanie i wentylator nam startuje na maksa. Oczywiście możemy to sobie ręcznie wysterować, nie musimy na maksa, możemy, nie wiem, w połowie wrzucić. Czyli jest to tak jakby awaryjne, dodatkowe jakby sterowanie, bo wiadomo, ktoś już jak w takim totalnym jakimś sporcie samochodowym, no to sobie zrobi już jakoś na przełącznik ten wentylator, albo tam, nie wiem, nawet kilka wentylatorów, ale tu mówimy bardziej, jeżeli chcemy mieć cywilne auto, które w miarę normalnie funkcjonuje na co dzień, ale w skrajnych warunkach chcemy sobie po prostu mieć kontrolę nad tym chłodzeniem tego silnika, nad tym wentylatorem, nad lepszym chłodzeniem i klimatyzacji silnika, to takie urządzenie może rozwiązać nam problem, nie? Wielokrotnie ktoś się o to pytał, jakoś nigdy nie miałem czasu i nie miałem jakoś koncepcji, jak to zrobić, no a niestety siłą rzeczy zdarzyło się zapotrzebowanie i coś takiego wymyśliliśmy, stworzyliśmy. Mówię, wygląda to świetnie, działa to świetnie, aczkolwiek mówię, trzeba troszkę poczekać jeszcze, jak to tam chłopakom w tym motorsporcie posłuży. No aczkolwiek jak widać na załączonym obrazku, na tym takim, można powiedzieć, schemacie, działa to tak jak trzeba, tylko jeszcze sprawdzimy pod kątem występowania błędów, bo różne samochody i sterowniki silnika są wrażliwe na te błędy. Czy nie będzie takiej sytuacji, że wywala błąd wentylatora w jakimś tam przez właśnie odłączenie jego, chociaż to mówię, to będzie, na to już mamy patent, także myślę, że z tym nie będzie problemów, ale gdyby było, żeby nie było czegoś takiego, że błąd silnika spowoduje nam przykładowo to, że dopóki tego błędu nie wykasujemy, to sterownik sobie sam nie uruchomi wentylatora. Choć raczej tak nie jest, w BMW nie spotkałem się, że były błędy, ale jak wentylator się wkładało sprawny, to ten wentylator jednak działał, więc tu myślę, że raczej nie będzie kłopotu, także oczywiście produkt polski, tak, nawet te obudowy to wykonane ręcznie, bo mój przyjaciel elektronik z Warszawy, znamienity i bardzo, bardzo mądry człowiek, ma dostęp do tych drukareczek 3D i ładnie to zrobił, naprawdę spodobało mi się, także tutaj nie oszpecimy auta też tym wynalazkiem.
No i co? No jeżeli byście mieli jakieś pytania, zapraszam oczywiście do dyskusji. Tu mam jeszcze jakiegoś Chinola, też wrzucę, jak on tam sieje. On działa, ale strasznie sieje. W oscyloskopie sygnał wygląda jak, nie wiem, sieczka dosłownie, także z tymi Chińczykami no niestety bywa różnie. To właśnie teraz naprawiałem klientowi. Jakbyście mieli jakieś pytania, proszę pytać, proszę, podam pewnie jakiś tam kontakt w opisie, także jakby były jakieś pytania, można zadzwonić. Myślę, że to może się przydać. W wakacje też ktoś mnie o coś takiego pytał, tylko nie mieliśmy pomysłu, jak to jeszcze tak do końca rozwiązać. Teraz jest to już, można powiedzieć, gotowe. Myślę, że niedługo będzie na, tak jak mówię, na którymś ze znanych portali aukcyjnych. Być może jak wrzucę, to jakiś tam link wrzucę do tego urządzenia. Także mówię, jest to fajne rozwiązanie, gdy chcemy mieć po prostu kontrolę w samochodzie nad wentylatorem. A tak naprawdę jak nie chcemy, to wyłączamy przełącznik i sterownik silnika sam nam się zajmuje tym wentylatorem. Także w każdej chwili możemy przejąć stery. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do innych moich filmów. Pewnie nie poruszyłem wszystkiego. Może jeszcze coś dogram. Pozdrawiam, cześć.